No siemanko moi drodzy widzowie, witam was w serii Resident Evil trzy. Na początek chciałbym, abyście zasubskrybowali oczywiście mój kanał, bo jak żeby inaczej. E, proszę zasubskrybujcie mój kanał, to ja robię dlatego tylko sobie dla fanu, ale też żeby sobie ogólnie pograć. I to jest tak ogólnie, że sobie pogramy w Resident Evil trzy. I chciałbym też poruszyć inną kwestię ogólnie. Dziękuję, że te dwadzieścia sześć osób zechciało mnie zasubskrybować z własnej woli. Oczywiście to jest dobrowolne, nie zmuszam nikogo. Bo ja mówię o tym, no tak, no ale no każdy tak robi, tak? I ja nie mam na celu nikogo zmuszać, to jest po prostu dobrowolne. Chcecie, subskrybujcie, nie chcecie, to nie i trudno. Ja nikogo nie zmuszam. E, po prostu sobie grzebiemy tutaj i będę dzisiaj grzebał na emulatorze pierwszego playa. Oczywiście, bo oryginalnie ta gra nie chciała ruszyć na moim pececie, bo po prostu no, jest za stara, tak? No, każdy chyba, jak się odpala ze starą grę, no to każdy wie, że ona po prostu czasami nie rusza i dlatego emulatory czasami ratują. No ale to jest chyba logiczne, nie? Ym, no. To ogólnie tutaj robimy, yy, sobie będę chodził tutaj, będę dużo failował, będę grzebał z ustawieniami. W sensie nie tyle co z ustawieniami, co z state'ami. Będę load, loadingował state'a, czyli poprzedni stan gry po prostu, bo tu można quick save'a robić na emulatorze. Czego na prawdziwym playu byś nie zrobił, a ta gra jest o tyle trudna, że jak nie masz jakiegoś save'a w jakimś pomieszczeniu, to są takie pomieszczenia do save'owania i musisz zbierać takie coś, taki słoik z tuszem jakby, nie? I jak tego nie zbierzesz, to nie będziesz mógł zasejwować gry. Poza tym trzeba znaleźć takie pomieszczenia, które niczym się nie różnią od tych takich normalnych pomieszczeń, które właśnie możesz sobie przejść i tutaj sobie grać w tych pomieszczeniach tak normalnie zombie, z zombiakami, to one się niczym nie różnią, te pomieszczenia do savingu. Tylko że tam jest duża skrzynia w pomieszczeniach do save'a. I tam jest kilka takich pomieszczeń najzwyczajniej, to jedno na planszę chyba, jak się przechodzi przez drzwi, no. To chyba coś takiego, jedno raz na jakieś trzy cztery plansze. Jak nie znajdziesz takiego save rooma, nie zapiszesz sobie gry i ktoś się załatwi, no to jesteś w dupie tak naprawdę, bo nie masz nic. No. Tak działa ta gra i to jest straszne, bo Nemezis cię ściga i ty masz na plecach jego ten... Więc naprawdę, i tu masz w tej grze tylko jedno życie. Jak spieprzysz, to wszystko od nowa zaczynasz od załadowania ostatniego stanu gry. Więc Yy, no, ciekawie by było. Ogólnie to odkryłem jeszcze, że nie można łączyć czerwonej rośliny z niebieską, czego początkowo nie wiedziałem. I tak, zająłem sobie dwa miejsca w ekwipunku przez tą głupotę, ale... No kochani, wszystkiego się nie da wiedzieć, kochani ludzie, którzy mnie oglądają. Yy, tego się nie da wiedzieć, no. Drodzy widzowie moi, no. To się nie da wiedzieć wszystkiego. To jest niemożliwe. Dużo rzeczy da się wiedzieć, ale nie, że wszystko. Poza tym można zapominać niektóre rzeczy, no. Na przykład niektórych rzeczy się nie wie, bo ja też przechodzę tą grę pierwszy raz. Tam trochę oglądałem gameplay, yy, tak tej początkowej części. Ale do takiego, tego, żeby wziąć skąd się bierze ten olej właśnie, to ja chciałem yy, wiedzieć i właśnie dlatego sobie obejrzałem, ale mm, dalej sobie nie spoilerowałem i ja naprawdę nie wiedziałem, czego tam zastaniemy, kogo i w ogóle. No i zastałem później Nikolaja, ale to później, później. No tutaj zombie akurat. No ale zombiaki to nie stanowią problemu. W ogóle skraftowałem amunicję do strzelby. I tej amunicji było naprawdę sporo. Tak szczerze to nie wiedziałem, gdzie ja mam iść, po co. A później znalazłem jeszcze chyba amunicję do tego, jak to się nazywa, wyrzutnia. Ten granat launcher. To się nazywało po polsku, to miało taką inną nazwę, taką... Hmm, chyba granatnik się nazywało. Myślę, że to się nazywało granatnik. I do granatnika miałem dużo właśnie amunicji później. No ale to i tak nie na tym polega, no bo... No bo to nie na tym polega gra, kurde. No ogólnie komentarz głosowy, audio będzie dograne ogólnie. A i teraz linki niebieskie można jeść, one nic nie dają. Więc jak je spotkacie kiedyś, to wiedzcie, one nic nie dają, chyba że się szybciej biegnie po nich, ale tego jakoś nie zauważyłem. Jak dla mnie nic nie dają. Tutaj znalazłem wręcza oczywiście, czyli tego, kurde, jak to się nazywało? Korbkę. I oczywiście moje ulubione przeciwnicy w tej grze, pająki. One są okropne. Nienawidzę po prostu. Najlepsze na nie są strzelba albo wyrzutnia granatów właśnie. No i do wszystkiego ammo oczywiście się kończy. W pewnym czasie musisz go robić więcej. Jak się robi ammo, to musisz mieć proch strzelniczy i tę taką maszynę do amunicji, którą zostawiłem w safe roomie. Po prostu mi nie była potrzebna, bo tego prochu znajduje się czasami. A i czasami leży on też we zwłokach policjantów na przykład. Tam przy tej bramie z takimi kolorowymi kryształkami tam leżało.
No, no to może teraz wam puszczę jakąś ogólnie muzyczkę, e, żeby nie ten, e, żeby czas zająć ogólnie, bo ja nie będę przez tyle czasu gadał, bo to trwa aż dwadzieścia sześć minut, czyli dwadzieścia minut. Posłuchajcie sobie jakiejś, nie wiem, e, muzyki. Nie wiem, co wam puścić, co chcecie. Napiszcie w komentarzu, jaka muzyka jest wasza ulubiona. Ja szczerze lubię, pokażę wam moją ulubioną muzyczkę. I to nie jest Bill Jeans YouTube. I będziesz wie... YouTube, jak mylisz coś z Bill Jeansem, co brzmi podobnie ogólnie, mogą brzmieć podobnie muzyki, ale to nie jest to, a YouTube nawet za Big Smoke'a śpiewającego Hawanę dał mi copyrighta, nie? Że ja używałem Hawany, a nie użyłem oryginalnej Hawany.
What did you do?
Nawet autorzy oryginalni byli podani.
I had no choice.
O, to jest moja ulubiona piosenka. Słychać? Pepsi Way. Pepsi Way.
Przestać się boję. Wziąłem konsolkę, ale nie.
Why did I move here? I guess it was the weather. Or the, I don't know, that thing, that magic. You see it in the movies. I wanted to retire from what I was doing, you know. That, that line of work. Be a good guy for once, a family man. So, I bought a big house, came here, put my feet up, thought I'd be a dad like all the other dads. My kids would be like the kids on T V. Ball, sit in the sun, but, well, you know how it is. You know, I've been in this game for a lot of years. I got out alive. My advice, give the shit up.
The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going. I'll swing by and sign the contracts, all right? Just ignore the bodies.
You tell me where Roberto's Beach House is? That house right there, yellow stairs.
I don't care how many cars you own, you ain't changing.
I don't get my money in the hood. I'm Cool, cool, but slinging dope and throwing up gang signs?
Your son, James, is a good kid.
Okay, let's bounce. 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 That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted. Wow. Jesus, your therapist has a lot to answer for.
What do you
I don't
A sprawling satirical reimagining of modern Southern online world with multiple players.
Nobody tells me what I want!
torture me over mistakes I made over a decade ago. Back in the game, I guess.
Yes! Welcome back, man!
We're all professionals. We all know the score.
This is legit business.
four oh one K's, tax returns, and all that.
But we're gonna keep cool. My job, my score, get your own!
W podróży lepiej stawiać na jedną kartę, wielowalutową od I N G.
Biohazard.
It's in blood. Resident Evil three Nemesis. The nightmare continues. Only from Capcom.
Not now, I'm busy.
Henry was able to get me I was up Shit's Creek, but at least I had a battle. Could have been a hell of a lot worse if the feds invited me to other activities. Remorse service. Your stolen assets.
At a time when our country needs them the most.
Ogólnie to zapraszam do subskrybowania i zostawienia łapki w górę. To by było na, z mojej strony na tyle. Ja będę się z wami żegnał. A teraz sobie obejrzycie dalszą część gameplayu ogólnie z Rezydencji Zła trzy. Wszystkim ogólnie subskrybującym dziękuję bardzo. Pozdrawiam i wakacji. No.